Dworca z oddali, tak to wygląda. Jurmala po lewej stronie, po prawej stronie rzeczka, elektryczny pociąg podmiejski. Takimi elektryczkami można sobie z Rygi przyjechać tutaj na plażowanie. Widać coś? Nie wiem, ale pani tam próbuje od tyłu zajrzeć. A jest tu, tu kilka tych dworców, ale ten jest taki nowoczesny i pisany w przewodnikach jako miejsce ciekawe, także pokażemy tu. Jurmala po lewej stronie, po prawej stronie rzeczka taka, także dlatego się rozbudowuje tak wzdłuż raczej niż wszerz. Elektryczny pociąg podmiejski. No i ten dworzec. Dubulti. Dubulti. Takimi elektryczkami można sobie z Rygi przyjechać tutaj na plażowanie. Proszę bardzo, zobaczymy, jak ten dworzec w środku wygląda. Taki troszkę fikuśny. Chwalą się, to, to go zobaczymy. Tutaj takie poczekalnia na świeżym powietrzu. A tu w środeczku. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Kasa kolejowa. Jakieś ozdoby. Toalety na dole. Jak żeby inaczej. A tu nie wiem, co jakieś ksero biura pewnie. Nie, nie biura, też jakieś, nie wiem, wystawa artystyczna. Chyba z boku bardziej ciekawe. A to trzeba od tyłu zaglądać. Trzeba od tyłu zajrzeć. Nie wiem, spróbujmy. Widać coś? Nie wiem, ale pani tam próbuje od tyłu zajrzeć.
Z drugiej strony больше widno? <laughs> Nie, nie po rusku. Dobra, idziemy, nie przeszkadzamy pani. Nie przeszkadzamy, niech pani sobie ogląda. Takie dzieła sztuki na dworcu, no. No i to by było na tyle. Jeszcze z zewnątrz pokażę ten dworzec. Jak on wygląda. I już. Ceny biletów. trzy euro jednorazowy, na cały dzień dziewięć euro, na trzy dni trzynaście i pół, pięciodniowy dwadzieścia dwa i pół i trzydziestodniowy sześćdziesiąt euro kosztuje. Takie ceny biletów tutaj są. Do Rygi oczywiście. Także można sobie miesięczny za sześćdziesiąt euro kupić. Teraz zobaczmy. Dobra, to jest wszystko. Do następnego zobaczenia.